Paczka pod choinkę, akcja, którą robimy z Urzędem Miasta Krakowa w Krakowie po raz czwarty. Urząd Miasta Krakowa jest w tym roku naszym partnerem. Paczka pod choinkę to prezenty. Prezenty dla dzieci z krakowskich różnego rodzaju placówek. To są dzieci z tak zwanych przeróżnych środowisk wykluczeniowych. Dla tych dzieci zbieramy, ale zbieramy siłami całego miasta. Są jednostki miasta Krakowa, które również włączyły się w akcję. Części sklepów Lewiatan, dokładnie sześć Lewiatanów włączyła się w akcję. Tutaj również można przynosić, kupować na miejscu, przynosić różnego rodzaju rzeczy.
Mamy sieć w całym mieście punktów zbiórek. Tam ludzie dostarczają prezenty. Prezenty są przeróżne, od najprostszych. Dzieci marzą o tak prostych rzeczach jak środki higieny osobistej, szczoteczki do zębów, pasty, spinki, gumki do włosów. Mamy też takie troszkę większe marzenia, bardzo nietypowe. Mam dziewczynkę ze zespołu szkół specjalnych, która marzy o dentyście oraz o dermatologu. Listę rzeczy potrzebnych możemy znaleźć w dokumencie Google, a najprościej znaleźć go jest na naszym fanpage'u, fanpage z rąk do rąk.
Można jeszcze tworzyć własne punkty zbiórki w swoich szkołach, zakładach pracy. Wszędzie może być taki punkt zbiórki zrobiony. Zbieramy prezenty do trzynastego grudnia. Poza tym jest zrzutka. Zrzutka na kupienie tego, co nie uda się zebrać. Łatwo zapamiętać. Paczka pod choinkę na zrzutce. Również czekamy na sponsorów. Jak można nas znaleźć? Najprościej na fanpage'u Facebooka napisać Fundacja z rąk do rąk i tam można z nami kontaktować się pocztą.